W okresie pandemii mieszkańcy pozbawieni byli jakiegokolwiek dostępu do powszechnie rozumianej kultury artystycznej. Izolacja spowodowała szereg problemów emocjonalnych, depresję. W związku z tym członkowie Fundacji Razem Być postanowili wziąć udział w pewnym projekcie. Stąd też pozyskaliśmy pieniążki z grantu Działaj Lokalnie i stworzyliśmy projekt pod nazwą Plenerowe spotkania w ruinach Żmigrodzkiego Zamku. Celem naszego projektu było zintegrowanie mieszkańców gminy Żmigród, w tym też uchodźców i uchodźczyń z Ukrainy, po okresie izolacji i pandemii. Pierwszym etapem realizacji naszego projektu był plener malarski pod nazwą Sztuka w Dolinie Baryczy. I wówczas powstały piękne prace malarskie dotyczące właśnie okresu izolacji, pandemii, a jednocześnie bieżącego tematu, którym była Ukraina i wojna, która tam zaistniała. Kolejnym etapem realizacji naszego projektu były trzy eventy muzyczne. Pierwszy pod nazwą Zaproszenie w wakacyjną podróż, drugie Muzykowanie w ruinach Żmigrodzkiego Zamku, trzecie natomiast pod nazwą Muzyka lekiem na całe zło. Podczas drugiego eventu muzycznego Muzykowanie w ruinach Żmigrodzkiego Zamku przeprowadzono konkurs wiedzy na temat Ukrainy i Polski dzięki ulotkom, które zostały wcześniej przygotowane przez uczniów Zespołu Szkół Specjalnych i uczniów Powiatowego Zespołu Szkół imienia Jana Pawła II w Żmigrodzie. Jednym z etapów realizacji był występ naszej polskiej wokalistki oraz chórzystki pochodzenia ukraińskiego Marysi T. w pierwszym przeglądzie muzycznym pod nazwą Piosenka Filmowa. Praca wielu wolontariuszy przyczyniły się do tego, że faktycznie cel naszego projektu został zrealizowany. I to jednocześnie sprawiło, że znowu chcieliśmy spotkać się razem.